Siema wariaty, z tej strony oczywiście Pain, a to jest drugi odcineczek A z odświeżonego C T R-a. Tutaj już chyba bez zbędnego przedłużania po prostu polecimy z wyścigiem na start. A i tak jak w poprzednim, tym pierwszym odcinku, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to w opisie oczywiście znajdziecie a link do całej playlisty, gdzie właśnie już jest ten pierwszy odcinek i będą oczywiście kolejne. A to tak, w pierwszym odcineczku sobie troszkę mówiłem o... tak podsum- podsumowywałem mój pierwszy rok na YouTubkach. Okej, myślę, że coś mi Majka przerwało. A tak, podsumowałem sobie mój pierwszy rok na YouTubkach, więc mówię, jeżeli tego nie widzieliście, to można sobie zerknąć. Bo sądzę, że całkiem, całkiem nieźle to wyszło. A teraz w sumie za bardzo tematu nie przygotowałem, żeby sobie tak popitolić podczas grania. To, to może tak rzucę parę słówek, parę przemyśleń na temat gier, które ostatnio ogrywałem. Bo to ogólnie będę chciał o nich jakiś materiał zrobić, ale szczerze mówiąc nie wiem, kiedy się za to w końcu zabiorę. A bo tak, ostatnio no troszkę tych premier ogrywałem, jeżeli nie tam śledzicie mojego Instagramika, to oczywiście też link znajdziecie w opisie. A tam wiecie, że tych premier praktycznie kupowałem, że z tych premier kupowałem praktycznie wszystko, co wychodziło na bieżąco. Więc też troszkę sobie w te tytuły pograłem. A i na przykład, da, w sumie taka najbardziej świeża rzecz, MediEvil na P S cztery. Odświeżony MediEvil, a z którym kontaktu wcześniej nie miałem, jeżeli chodzi o oryginał. Z... Kurwa mać! Znaczy tak, w oryginał na P S X-ie grałem jedynie dzięki wersji demo dołączonej tam do P S magazynu kiedyś. A całkiem mi się podobało, klimacik był spoko, tam gameplayowo pamiętam, że coś mi nie pasowało, ale grało się ok. No ale mówię, z pełną wersją nie miałem nigdy kontaktu. Później miałem no prawdziwą nieprzyjemność <laughs> grania w wersję na P S P, w tą wersję Resurrection, która była moim zdaniem okropna, to nawet nie była średnia gra, to po prostu była gra słaba, żeby nie powiedzieć, że crap. A dodatkowo ona no, nie działała za dobrze, tam klatki potwornie spadały. Jeżeli ktoś miał do czynienia z tą wersją, to strzelam, że kojarzy, co tam się momentami potrafiło dziać. A, i chyba strasznie tutaj rzeczy dookoła rozpraszają dzisiaj. A no i wyszła potem wersja demo tego na P S cztery, na którego mówię, absolutnie nie czekałem, bo nie miałem żadnego sentymentu co do tej gry. Ale tak, ściągnąłem sobie to demko, głównie przez to, że mnie znajomy strasznie cisnął, że hej, musisz to w końcu zagrać i wiecie, takie tam inne pierdoły. A okej, to pobrałem sobie to demko, grałem tam w sumie materiał, jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenia z tego dema, też już na kanale lądował. No i wiecie, że no nie podeszło mi to za bardzo.
Nie podeszło mi to za bardzo, w sumie nawet myślałem, czy nie anulować tego swojego preordera, tego Medievila, bo tam walka była dla mnie okropna, no jeżeli chodzi o pracę kamery, to, to nie zapowiadało się dobrze, no po prostu mi to nie siadło, mimo że, mimo że gra wyglądała ładnie, miała jakiś tam klimacik, świetną muzykę, tak, no nie grało mi się w to dobrze. A ostatecznie, jak już może wiecie, to ostatecznie jednak skusiłem się na zakup, tym bardziej, że miałem okazję kupić tego Medievila dwa dni przed oficjalną premierą. W ogóle śmieszna rzecz, bo podobno MediaMarkt w Częstochowie, do którego czasami uczęszczam, a podobno się jebnął z wystawieniem tej gry i zamiast ją dwudziestego piątego października wystawić, wystawił ją dwudziestego trzeciego. Tak też miałem okazję sobie to troszeczkę wcześniej pograć, też jakiegoś tam streama odpaliłem. W ogóle z tym streamem to jest zabawne, bo trochę się obawiałem, że tak będzie tak jak w przypadku Wolfensteina Youngblood. Zresztą po zakończeniu live'a się do mnie wtedy Zenimax dojebał, dostałem bana na trzy miesiące. No ale na szczęście Sony... Znaczy, może nie tyle co Sony dobre for the players, co po prostu strzelam, że embarga już nie było dwa dni przed premierą i mogłem to sobie streamować. No ale tak, pograłem na streamie te półtorej godzinki w tego Medievila. No i... Nie dość, że ta gra jest cholernie ciężka na streamy, przynajmniej dla mnie. Dla osoby, która cały czas ogarnia jakieś tam w miarę płynne mówienie i granie jednocześnie, plus tam odpowiadanie na parę komentarzy, które się pojawiało na czacie, to wtedy ciężko było mi się skupić na grze, a MediEvil jednak jest taką grą, gdzie się trzeba na tej grze skupiać, bo ona jest naprawdę wymagająca, ona jest ciężka, tam bardzo łatwo zginąć, a sama walka no nie sprawia, nie dość, że nie sprawia przyjemności, co nie jest jakoś za bardzo komfortowa, przyjazna graczowi, bo tym bardziej łatwo jakieś głupie obrażenia zebrać, a tym bardziej głupie obrażenia łatwo zebrać przez pracę kamery, która pozostawia tam wiele do życzenia. No ale w sumie o samym Medievilu jeszcze jakiś materiał będę chciał zrobić, to sobie odpuszczę jeszcze większe narzekanie. A tak, pograłem te półtorej godziny na streamie, później pograłem jakąś godzinkę, może... No nie półtorej, na pewno grałem jeszcze godzinę poza streamem. I sobie grę odpuściłem i ją wywaliłem z dysku, ja już miałem jej dosłownie dość, tym bardziej, że... A wiecie, jak na przykład teraz mamy odświeżenie tego C T R-a, w którego aktualnie gram. Wcześniej był odświeżony Spyro. Jeszcze wcześniej odświeżona trylogia Crasha, czy na początku tego roku odś-, genialne, kurwa, odświeżenie... A nie wiem, jak sobie to otworzyć, cholera. Czy genialne odświeżenie drugiego Residenta. No to wiecie, te gry pokazały, jak powinno się wracać do tych starych marek jeszcze właśnie na przykład z czasów P S X-a. Że jak się włoży w to trochę pracy, trochę serducha, to naprawdę można fenomenalną rzecz zrobić, która potrafił, która będzie potrafić, a bawić graczy, którzy nawet nie mieli kontaktu z oryginalnymi grami. No a MediEvil niestety Jest raczej skierowany jedynie dla fanów, bo tam jeżeli chodzi o jakiś trzon gameplayowy, o podstawy, a jakieś sterowanie, czy w ogóle ogólnie rozwiązania mechaniczne, no to ta gra siedzi mocno, żeby nie powiedzieć aż za mocno, w czasach P S jeden. A no bo wiecie, tam właśnie ta nijaka walka, co moim zdaniem mogło być poprawione, nawet powinno być, a praca kamery, która jest nieporozumieniem, ale tak samo była na P S jeden podobno, czy najgłupsze moim <laughs> zdaniem rozwiązane, rozwiązanie, które w sumie sprawiło, że zrage quitowałem i miałem już dość tej gry, czyli brak checkpointów. Bo w tym mo-, Medievilu, to w sumie chyba każdym, tak, jaki był, a od razu jak umrzemy, to zaczynamy level od początku. Cały cholera level od początku, tam nie ma żadnych checkpointów, więc nieważne, czy jesteśmy już na samym końcu tego levela, czy jesteśmy w połowie, czy walczymy z bossem pod koniec danego poziomu, jak umrzemy, to zaczynamy wszystko od początku i musimy zebrać każdą pierdółkę, nawet każdą opcjonalną rzecz od początku. I to potrafi irytować, bo tam się czasami ginie nie z własnej winy, szczególnie nie znając oryginału, tak? Nie wiedząc... Kurwa, nie wygram tego. Ja pierdolę. Chyba w mojej pierwszej serii z C T R-a tego z P S X-a też na tej trasie się wyjebałem, pamiętam. Ale dobra, restart. A, a to mówię, nawet tam nie zaimplementowali checkpointów i to jest dla mnie naprawdę dziwne, chore, bo ja okej, ja rozumiem mm, zachowanie ducha oryginału, że tam jedynie grafikę poprawili, tak, bo tam grafika, ścieżka dźwiękowa to naprawdę jest bardzo spoko, tworzy niesamowity klimacik. No ale mówię, jednak po tak genialnych odświeżeniach jak C T R, Trylogia Crasha czy Resident Evil dwa, które nie dość, że zachowują ducha tych oryginalnych gier, tych oryginalnych serii, tak jeszcze dają pewne możliwości, pewne usprawnienia, tak, że sprawiają, że te gry bronią się w dzisiejszych czasach, tak, a nie są takim typowym retro. No bo co, Trylogia Crasha otrzymała to, że po każdym levelu można sobie zapisać grę. A C T R Nitro Fueled dostał poziomy trudności, tak? Czy tam ogólnie jakąś, jakiś przyjemniejszy model jazdy. No i tutaj w ogóle nie widać, ile w tej, do tej gry zostało serducha włożonego. A co dostał MediEvil? Lepszą grafikę, a ulepszoną ścieżkę audio i, i tyle? On tam mechanicznie jest cały czas tą samą grą z P S X-a i turbofanom, tutaj pozdro Damianek, wiem, że kurwa czekałeś na tą grę, pewnie to mi się będzie podobać, to nie będzie przeszkadzać, ale jeżeli mówimy o bardziej świeżych graczach, bo powiedzmy sobie szczerze, masa świeżych graczy sprawdzała te odświeżone tytuły, no to od Medievila będzie bardzo łatwo się odbić. Mówię, ja zrage quitowałem i dałem sobie spokój w pewnym momencie, bo ja czułem, że marnuję czas, że ta gra mnie nie szanuje w pewnym stopniu.
A i w sumie MediEvil, bo mówię, tutaj nie chcę aż tak bardzo poruszać tematu Medievila, chociaż już chyba pół odcinka o tym gadam. A no to z takich odświeżeń, które w sumie będę musiał ten materiał zrobić, że da, dajcie tym grom umrzeć. A to Baldur's Gate, który wyszło niedawno. Tam wiecie, kolekcja Baldur's Gate jeden plus dwa i druga kolekcja Icewind Dale i Planescape Torment. To też są moim zdaniem gry, kolekcje odświeżenia, które w takim stanie, jakim wyszły na rynek, nie powinny wychodzić w ogóle. Tutaj moment, mała przerwa, się muszę napić. Bo tam o ile Baldur's Gate czy Torment to są, wiadomo, ponadczasowe klasyki, kurwa, tytuły rewelacyjne, które każdy fan er pe gów powinien nawet nie tyle co znać, co cholera zaliczyć w swoim życiu. Ale też aktualnie w Baldur's Gate dwa gram, bo go jeszcze nie miałem zaliczonego niestety. A tak to, co wyszło teraz na P S cztery, to jest no, naplucie w mordy graczom moim zdaniem. Bo nie dość, że te gry kosztują po sto siedemdziesiąt złotych, a gdzie na pececie, gdzie te wersje Enhanced już wyszły jakiś czas temu, możecie to dosłownie za grosze dorwać, tam poniżej pięćdziesięciu złotych. Ewentualnie kupić oryginalne gry i je zmodować tak, że wyglądają podobnie jak te wersje Enhanced. Tak okej, już niech będzie to sto siedemdziesiąt złotych, tylko niech te gry oferują coś więcej, nie?
To get around a tight turn or to face a direction quickly,
A to są dosłownie porty niemalże jeden do jednego z pecetów, tak? To przewijam, bo to są po prostu samouczki, które już znam. A mówię, te Baldury, czy Icewind z Tormentem, to są dosłownie porty z pecetów jeden do jednego i to jest naprawdę chore. Bo wiecie, o ile graficznie na przykład na Baldura dwójkę, czy, Plan, czy Tormenta można przymknąć oko, bo to wygląda ok. Nawet tam na telewizorku wygląda spoko. Tak taki Baldur's Gate jeden, jak go odpaliłem, to ja byłem autentycznie w szoku, bo wiecie, o ile na pececie, na takim mniejszym ekranie wyglądało to ok, pasowało to. A wiecie, tam wiadomo, że w porównaniu do oryginału tutaj są ładniejsze tekstury, jest to wszystko wyraźniejsze. Tak pierwszy Baldur w wersji konsolowej jest cholernie rozmazany, tutaj sobie wyobraźcie po prostu tą wersję Enhanced z pecetów, jakoś tak nienaturalnie rozciągniętą, rozmazaną na potrzeby telewizora. I dla mnie pierwszy Baldur w wersji Enhanced na konsoli jest może nie tyle co niegrywalny, co cholernie nieczytelny. Ja tutaj się bardzo cieszę, że pierwszego Baldura już miałem skończonego, bo nie chciałbym się z nim męczyć na konsoli. Ale za to męczę się już z dwójką, która, mówię, wizualnie wygląda Nie powiem, że ładnie, bo ta gra nie wygląda ładnie. Widać, że to jest starość, że ma swoje lata. Kurwa, zrobię ten skrót? Zrobię. Ale jest czytelny, tak? Można w to pograć. Gorzej niestety sprawa się ma, jeżeli chodzi o sterowanie, bo to zostało zajebiście dziwnie wykonane, bo tak to jak po prostu sobie eksplorujemy mapkę, ewentualnie chcemy gadać z jakimiś N P C-ami, po prostu bawimy się w eksplorację. A tak jest spoko, bo bardzo fajnie zostały przełożony ruch analogiem na ruchy postacią, tak? Tutaj, okej, opcjonalnie można włączyć kursor, że, że klikamy, gdzie nasza postać ma iść, ale wiadomo, że na gałce odpada to, to nie jest za wygodne. A też jest ta bardzo fajna możliwość, że jak ruszymy gałką, tak y, ruszamy postacią, nie? I ta postać naprawdę spoko, całkiem dynamicznie reaguje na nasze posuwanie gałeczką. Tak niestety problem pojawia się podczas walki. Walki, która w tym Baldurze odświeżonym, i strzelam, że w Tormencie będzie to samo, czy Icewindzie, bo tego działa na tych samych silnikach oczywiście, to ona jest koszmarem. A tak najprościej, taki podstawowy, domyślny styl walki, jaki ta gra nam narzuca, to jest to, że wybieramy sobie podczas aktywnej pauzy, a cel, nasz target, tak? Co chcemy zaatakować. Czyli powiedzmy walczymy z grupą przeciwników, tam powiedzmy trzema goblinkami. Robi się pauza, wybieramy jednego z tych goblinów i cała nasza ekipa... Moment. Okej. Okay. Znowu pies odpierdala jakieś głupoty. I tam cała nasza ekipa się rzuca na tego przeciwnika. A wiadomo, że w Baldur's Gate'a się nie gra w ten sposób, że jest... wiadomo, że tam się cholera nie idzie na pałę całym teamem na jednego typa. Więc jeżeli chcemy w to grać normalnie, czyli tam poszczególnymi postaciami wybieramy, co, co kto ma zrobić komu, to musimy tak, zostać w tej aktywnej pauzie, otworzyć kółko z wyborem postaci, zaznaczyć postacie, którymi chcemy wykonać akcję, następnie wybrać nasz target. I tak, o ile w przypadku tam jednego, dwóch przeciwników się to jeszcze może sprawdzić, bo już to już się robi takie niekomfortowe, niewygodne, strasznie ślamazarne, toporne. Tak, kiedy walczymy z większą grupą przeciwników, a takie wiadomo, że w Baldurze również się zdarzają, tak to już zajebiście sztucznie niepotrzebnie wydłuża grę, bo my więcej czasu niż na walce spędzamy na wydawaniu poleceń naszej ekipie i to jest naprawdę chore.
Congratulations! Win a trophy! You can get hang time turbo from jumping.
I to można było wygodniej, prościej, bardziej komfortowo a rozwiązać, ale no niestety, mówię, to jest typowo pecetowy port, który moim zdaniem, jak uwielbiam te Baldury i naprawdę chciałbym, żeby jak najwięcej osób mogło się z nimi zapoznać, a no to to jest port szalenie niepotrzebny.
The longer you're
I ta gra powinna zostać na pececie.
Bo wiecie, nawet jeżeli ktoś miał sentyment do tych gier, to strzelam, nawet znam taką jedną osobę, a która mówi, że to jest jakby zabijanie dobrych wspomnień z tym Baldurem. Bo jednak sorry, ale Baldur czy właśnie Ice... Jezu, w Icewindzie to w ogóle będzie masakra, przecież Icewind to stawiał głównie na walkę. A to, to są gry typowo pod myszkę napisane. Właśnie, myszka, tutaj też słyszałem, że okej, to może sobie myszkę podepnę, bo wiadomo, do konsoli można już jakieś tam mychy podpinać. Okej, spoko, tylko to nie da nam nagle wygodnego kursora, że możemy sobie teren zaznaczać i klikać na naszych ty- ziomeczków. Wiecie, takie kwadraty się rysowało, żeby zaznaczyć wszystko w, w tym wyznaczonym terenie. Nie, to nadal przez te pojebane menusy będzie się trzeba przeklikiwać. I to jest moim zdaniem chore i... Jak w oryginalnego Baldura jeden, jak ogrywałem go na pececie, nie pamiętam, jakim poziomie trudności grałem, ale chyba na easy. A, no bo wiecie, mimo wszystko w tych Baldurach fajnie się skupić po prostu na fabule. A tam jednak trzeba było co, coś tam sobie uważać podczas walki. Tak w tej wersji Enhanced jest jeszcze taki tryb jak yy, chyba story, tak? Tryb historii, opowieści. I tam nasza drużyna nie może umrzeć. Punkty naszego zdrowia nigdy nie spadną poniżej dziesięciu, z tego co zauważyłem. Co za tym idzie, to klikanie na pałę, które jeżeli nie chcemy się przeklikiwać przez nużące menusy, oto takie atakowanie na pałę całą ekipą jednego typa jest tam, jakby powiedzieć, premiowane, tak? Bo odpuścimy sobie całą tą mozolną, nużącą walkę nie z przeciwnikami, a z menusami. Nic się nie stanie, że kurwa tam olejemy walkę, tak? Olejemy jakieś umiejętności naszych towarzyszy, towarzyszy, jakieś przekminianie, co trzeba zrobić podczas walki, bo my i tak nie umrzemy. A, no i mówię, za gry, które, za które twórcy sobie życzą sto siedemdziesiąt złotych, czy tam nawet dwieście, bo tam zależy od sklepu, ale między sto siedemdziesiąt a dwieście złotych się te ceny wahają. To tak zajebiście leniwie wykonany port to jest jakieś nieporozumienie. Wiesz, ja tylko też nie chcę aż tak bardzo na Medievila, o którym wcześniej mówiłem, najeżdżać, gdyż on kosztuje tam sto do stu dwudziestu złotych, więc tutaj można już przymknąć oko na to, że to jest po prostu port, po prostu leniwie wykonana gra. No ale sorry, w Baldurach, które kosztują prawie dwieście zeta, to, to, to już jest moim zdaniem niedopuszczalne, tym bardziej, że mówię, na P C to dostaniecie tak w okolicach pięćdziesięciu złotych. A moment, co jeszcze z takich odświeżeń portów wychodziło ostatnio? O, Wiedźmin na Switcha. Wiedźmin na Switcha, który ku memu zdziwieniu sprawia mi jeszcze więcej przyjemności niż Wiedźmin na P S cztery, jak go ogrywałem.
A może też zacznę od tego, że ja nigdy nie byłem jakimś mega fanem Wiedźmina. Jeżeli chodzi o trójkę, dla mnie to nie jest żaden mesjasz, po prostu okej, bar- bardzo fajna gra, bardzo spoko R P G. Taka, takie osiem, osiem i pół na dziesięć. Czyli mówię, bardzo dobra gra. Ale nigdy go nie wychwalałem, ja widziałem masę jego niedoróbek, błędów. Na przykład system walki, który był dla mnie strasznie toporny i nie sprawiał tyle przyjemności, ile mógłby sprawiać. Więc też do tej wersji na Switchu tak... Znaczy od razu jak zapowiedzieli wersję na Switch, to powiedziałem, że to kupię, chociażby z czystej ciekawości jak to wyjdzie.
Hapu much tired of watching puny sluts race so slow.
Wow, to już boss?
Hapu wanting action to lay Boo down big and prove Papo is world's best driver. Hapu moves so fast, you munch tracks.
Papu wygląda i zachowuje się jak ja, ale mniejsza. Ta, już boss, dobra. To w sumie o tym Wiedźmina szybko muszę skończyć. A, no to mówię. <clears throat> To po tym Wiedźminie na Switcha nie spodziewałem się za wiele. W sumie po prostu bardziej z ciekawości kupiłem, żeby sprawdzić, jak to będzie działało i czy w ogóle to będzie działało. I powiem tak, nadszedł ten dzień premierowy, dorwałem moje pudełeczko, w ogóle ten Wiesiek z-, bardzo fajnie został wydany. Tam jest masa fizycznych dodatków, chociaż mi soundtracka zabrakło, ale ogólnie to, co znajdziecie w środku tego pudełkowego Wiedźmina na Switcha, to na growych nowościach, tam w pierwszym tygodniu listopada pokażę. Ale został bardzo fajnie wydany ogólnie. I powiem tak, sama gra nie wygląda źle. Ona jak na możliwości Switcha, szczególnie w trybie... Oj, zjebałem start. Szczególnie w trybie handheld wygląda bardzo spoko. A naprawdę spodziewałem się graficznej kupy, że to będzie a, a nieczytelne, niegrywalne. Jest naprawdę spoko. No czuć ten wiedźminowy klimat, zostało to zachowane, co mnie bardzo cieszy. A jeżeli chodzi o jakąś wydajność, to czy to trzyma klatki, to jak pograłem na razie, ja wiem, z trzy godzinki, to tak, w tego Wiedźmina jak najbardziej można grać, to się bardzo przyjemnie gra. A walka, która była dla mnie na P S cztery toporna, tak na mały, malutkich Joy-Conach od Switcha sprawdza mi się naprawdę świetnie. I tak, Wieśka mi się o wiele gra lepiej w trybie przenośnym na Switchu niż na P S cztery. A co jest naprawdę zaskakujące dla mnie. I tak właśnie Wiedźmin jest przykładem takiego portu. Bo okej, może Wiesiek nie jest jakąś mega starą grą, mówię, przecież on na P S cztery wychodził. Tak naprawdę cieszę się, że, cieszę się, że on na Switcha wyszedł. Gdyż, wiesz, to jest sama opcja, że można sobie tak Wiesia pograć przenośnie wszędzie, w jakimś autobusie, pociągu, gdziekolwiek, jest zajebistą opcją. I poza tą ułomnością graficzną, to dla mnie Wiedźmin na Switcha jest najlepszą wersją tego Wiedźmina, bo tutaj mi wyjątkowo walka podeszła.
A bardzo fajnie to przypisałem na Joy-Cony. Właśnie Wiedźmin jest przykładem takiego portu. O chuj! A i Wiedźmin jest przykładem takiego portu, który już bardziej jest tej wart swojej premierowej ceny, bo on kosztuje około dwieście dwadzieścia złotych. Ale widać, że te, do tej gry zostało włożono masę serduszka, masę pracy, żeby to w ogóle na Switchu działało dobrze, chciało się w to grać, niż do cholera jasna Baldur's Gate'ów, które kosztują sto osiemdziesiąt złotych i zamiast cieszyć się grą, to się męczymy ze sterowaniem. I, i w sumie to tyle.
Uh, Papu not himself today.
<laughs> Ogólnie o tych choć... Dobra, moment.
Maybe Papu not eating a big breakfast. Oh, uh. You are fast for being so small. Here's key to help. Oh. Oxide much bigger problem for you. Him not as big, but him much more grumpy.
No i to by chyba już było na tyle, co o tych gierkach chciałem powiedzieć, bo ogólnie jakiś materiał o tym będę szykował, więc teraz tak sobie troszkę głośno myślę, jeszcze zbieram myśli, robię jakieś notatki, co w ogóle będę chciał tam poruszyć. Ale możecie dać znać, jeżeli tu w ogóle jeszcze jesteście, to cieplutko pozdrawiam, by the way. A możecie dać znać, co myślicie o tych portach, bo inaczej tych Baldurów nie mogę nazwać inaczej niż porty, po prostu z peceta. Co o tym sądzicie? Czy też uważacie, że ta cena w stosunku do ostatecznej jakości tych produktów jest jakimś nieśmiesznym żartem? A czy graliście już na przykład w Medievila? Czy, czy również wam ta gra nie siadła, bo ja sobie odpuściłem kompletnie. I co sądzicie o Wiedźminie na Switcha? Bo dla mnie Wiedźmin na Switcha jest jedną z większych ciekawostek tego roku i ogólnie z jedną z większych ciekawostek switchowych, bo to jest cholernie dobra gra, cholernie dobrze zrobiona na Switchu. A tak, było trochę chaotycznie, ale też jakoś tak wyjątkowo nie ogarnąłem żadnego tematu, żeby dzisiaj poruszyć i bardziej na freestylu poleciałem. Mam nadzieję, że dało się tego słuchać. No tak to co, zapraszam was do kolejnego odcinka C T R-a, który się tam pewnie za jakieś dwa trzy dni powinien pojawić. A w opisie tego materiału znajdziecie wszystkie niezbędne linki, żeby być ze mną na bieżąco i co? Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, heja!